Siemaneczko widzowie, dzisiaj jest nowy update w Pet Simulator X. Przepraszam bardzo, war, bar, bar, ba, was bardzo serdecznie, ale wczoraj nie było odcineczka, a wczoraj była niedziela, więc bardzo przepraszam, ale jakoś się po prostu muszę rozwijać, wy po prostu w Robloxie się bardziej rozwijam. A wczoraj miał być Minecraft, ale wczoraj nie było Minecrafta. I mniej więcej na kolejną sobotę już będzie. Bo mniej więcej w sobotę był nowy update i po prostu byłem na tym update'cie, ale wam nie nagrywałem, ale byłem. Więc no, mniej więcej fajny update, bardzo fajny. Nowe pety, nowe ekskluzywne e, po prostu pety, e, dużo rzeczy. Nowy jest z Stumble Pass, czy tam Summer Event, nie wiem, ale jest dużo. Jest do stu pięćdziesięciu, ja zbieram te punkciki i mamy już mniej więcej, no dużo zrobiłem, do mniej więcej pięćdziesięciu, do pięćdziesięciu, do pięćdziesięciu. Więc no odbierzmy sobie te mniej więcej te po prostu. I mniej więcej wam wytłumaczę, o co chodzi z tym yy, mniej więcej. Jak nie macie tej waluty nowej, czyli chodzi o to, że mniej więcej już odblokowałem do sześćdziesięciu, widzowie, to leci szybko. Yy, jak nie macie tej, no, tej nowej waluty, to jak macie wszystkie już mniej więcej dużo tych punkcików, to po prostu odbierajcie to na hardkorze, bo jak możecie widzieć, tu macie siedem, tu dziewięć milionów. Oczywiście tu już jest, tu jest do stówki, ale już widzicie. I o co chodzi z tym razy dwa, razy dwa kolejne, razy trzy, razy pięć i tu gdzieś razy osiem. O co z tym chodzi? O to z tym chodzi, że tyle dostaniecie jajek. Czyli tu dostaniecie trzy, tu pięć i tu osiem. Więc no bardzo fajnie. Tu dostajecie trzy, więc no fajnie. Tu dwanaście, tu no mniej więcej koło, mniej więcej huge'a będzie stać. Więc ja na pewno chciałbym kolejnego huge'a zdobyć, a tego pierwszego to straciłem, więc no jak chcecie, to mi podsyłać do Mailboxa, ale zaraz przejdziemy do Mailboxa, bo to, co się tam dzieje, to jest bardzo fajne. Ale ten update jest bardzo fajny, bardzo fajny, jest mniej więcej ładnie zrobiony, ładnie tego i zaraz mniej więcej wam wytłumaczę, o co chodzi, ale przejdziemy sobie do Mailboxa, bo po prostu, no, ktoś mi wysłał. Yy, Fabianydus jeden dwa dwa cztery, bardzo serdecznie Cię pozdrawiam, wysłał nam pięćset milionów, oczywiście bardzo serdecznie go pozdrawiam. Faba, fa, Duz jeden dwa dwa cztery, bardzo serdecznie Cię pozdrawiam, graczu. Wysłał mi to dwa, dwa, dwie godziny temu, ale po prostu to mniej więcej, mniej więcej około, mniej więcej, mniej więcej możecie strzelać, o której to godzinie. Fabian Duz dwa dwa jeden dwa dwa cztery, pozdrawiam Cię bardzo serdecznie i pozdrawiam mniej więcej cie, Ciebie, Fabian Duz jeden dwa dwa cztery. Odbieramy sobie gifcika i bardzo serdecznie pozdrawiam. Pójdziemy sobie już na ten nowy event. Jestem na mniej więcej na normalu, więc no mniej więcej wam to... Aj, dobra, pokażę. Co się tu zmieniło? Dużo się zmieniło. No, jesteśmy na tej pierwszej krainie, bo mnie tak typnęło, masakra. No ale dobra, nieważne. Co się zmieniło? Doszły nowe jajka i wczo- mniej więcej e, mniej więcej e, był w sobotę update, widzowie. Był w sobotę update. Tych jajek było ograniczona ilość, czyli pięćset, a dzisiaj jest trzysta. Yy, widzowie, ja to nagrywam w niedzielę, więc w niedzielę jest trzysta. trzysta dwadzieścia jeden. Czyli mniej więcej ju-, yy, w sumie dla was to jest dzisiaj, ale dla mnie to jest jutro. To jutro to, to, to tego chyba <laughs> raczej to zniknie, bo mniej więcej to znika, jak już się skończy całe, więc ograniczona liczba huge'ów jest mniej więcej, bo było pięćset, a w niedzielę, czyli no mniej więcej wczoraj był update, ale dzisiaj już jest trzysta, więc no nieźle, bo dużo petów jest podrobione. Yy, mniej więcej. Yy, I dla mnie to jest jutro, a dla was to jest dzisiaj. Więc no tak to jest. Yy, no i doszło takie diamentowe jajeczko za diamenty, mniej więcej na, na hardcore to jest, kosztuje dwanaście milionów, a tu osiemdziesiąt tysięcy. Tu kosztuje to bardzo dużo nawet, ale otwórzmy sobie tak, tak, tak for fun. No i legendy nam dropią, właśnie. Ile te legendy dają? Te legendy dają jeszcze mniej więcej poza odcineczkiem to zrobiłem. Yy, taki daje mi yy, mniej więcej dwadzieścia pięć w wersji hardcore, w wersji Dark Matter. Yy, mniej więcej. Te, te nowe mityki jeszcze nie podrobiłem, ale taki mityk, ten, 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 ten za diamenty, to on ma tyle w wersji golden. Więc no bardzo fajnie. Yy, oczywiście. I jeszcze była jedna legenda, bo jedną legendę też wydropiłem. O, to jest ta legenda, coś z tego jajeczka za, oczywiście za gemy.
Yy, dobra, i co pierwsze to otworzymy jajeczko, które kosztuje dwa miliardy, ale co tam, otwieramy. I zobaczymy, co nam wydropi, co nam wydropi, może huge albo i nie, no i nie. No bardzo mi przykro, bo no nie wydropi. No ale dobra, to jest bardzo mała szansa, co nie widzowie. Yy, I co nam wydropiło? Wydropiło nam re, re, rain, Rainbow Coin. No dobra, niech będzie mi ten Rainbow Coin. To, to jest dobry update, fajny. Te palmy wszystkie, co tu macie, to są z tego pierwszego par, part. I tu macie kolejny part. I oczywiście part trzy za mniej więcej trzynaście dni jeszcze brakuje. Tu macie nad tym napisane, macie czternaście dni, żeby to zrobić, bo ten raczej, no ciekawe czy to on będzie, bo nie wiadomo. I w ogóle widzowie, mniej więcej, jak, umie, jak umiecie, bo to jest ta sama, ta sama waluta i to samo. Mniej więcej. Tylko widzowie, co ja zrobiłem? Aha, bo mi widzowie usunęło. No tak, bo ja miałem tego usunięte, więc no mniej więcej yy, widzowie. Yy... O, już spadło, ktoś wydropił chórę. No dobra, i widzowie, yy, mniej więcej pomnóżcie sobie dwa razy trzy. Nie, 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 widzowie. Dwa, jeden razy dwa. To jest mniej więcej tyle płacicie za jedno jajeczko. Ja płacę, bo to w sumie, no źle to powiedziałem widzowie, bo ja potwieram, otwieram na trzy, ale jak ktoś z was, widzów, otwiera na trzy, to se pomnóżcie trzy razy dwa, wychodzi wam sześć. I mniej więcej płacicie, płacicie za to sześćdziesiąt sześć? Coś koło tego, płacicie tyle za otwarcie trzech jajek. Bo ja to miałem na myśli mnie, a mniej więcej nie każdy ma tego Game Passa, więc no bardzo przepraszam, że tak powiedziałem, no ale mniej więcej pomnóżcie sobie mniej więcej to. Więc no jak ktoś otwiera jedno jajeczko, no to płaci za to mniej więcej dwadzieścia, no tyle co tu jest. Jak ktoś otwiera trzy jajeczka, no to płaci sześćdziesiąt, około sześćdziesięciu coś milionów tej waluty. Więc no to jest mało, a jeszcze przejdziemy do, bo po prostu zmieniła się armata. Tak, zmieniła się armata, bo yy, po pierwsze, yy, a nie, nie, zamknięte jest, to jest, nie wiem. Za piętnaście minut w ogóle y, ta armata, co to z, y, mniej więcej wam opowiem, bo mniej więcej y, ten odcineczek trwa mniej więcej Będzie trwał około mniej więcej dziewięciu minut. Więc wam opowiem, bo pewnie nie zdążymy do tego, ale opowiem wam. Tam jest taka wielka tablica i macie tam po prostu skrzynki. I te skrzynki wam dają punkty, tak samo jak było na tym luck bloku. Tam macie skrzynki, te skrzynki są bardzo mocne, więc weźcie sobie najlepsze pety, bo to mają quadry, Q T, Q T ma. Więc no bardzo mocne, więc po prostu ta większa skrzynka daje sto punktów. Ta mniejsza, nie, ta mniejsza daje sto punktów, ta duża daje pięć tysięcy punktów, a trzeba mieć dziesięć tysięcy. I mniej więcej wam tam ma, macie mosty i mniej więcej jak dozbieracie te dziesięć yy, koła, to mniej więcej wam to po prostu wam się otwiera most i dostajecie yy, razy tam dziesięć, dwadzieścia albo pięćdziesiąt. Do pięćdziesięciu jest. Więc no taki szybki update, bardzo serdecznie, fajny, mega fajny i zasubskrybujcie ten kanał, żeby nic nie pominąć. Dajcie łapeczkę do góry, napiszcie komentarz ładny i no i napiszcie komentarz i wysyłacie mi do mailboxa, bo mniej więcej tak was będę pozdrawiał na odcineczku, więc to by było na tyle, widzowie. Subskrybujcie, napiszcie swój nick w komentarzu, a wam po prostu doślę tego peta. Robimy konkurs, oczywiście na jakiegoś peta, mniej więcej już jest konkurs, ale musicie mi podesłać więcej tych nicków swoich, bo mam bardzo mało. I no mniej więcej podeślijcie i po prostu zasubskrybujcie i napiszcie swój komentarz. I po prostu to by było na tyle. Do zobaczenia, widzowie. Do jutra.